Witam Państwa bardzo serdecznie, wyjątkowo w środę, bo jutro dzień wolny, świąteczny. Na początek bardzo dobra informacja. Sopot został nagrodzony za rozwiązania nowoczesne, smart technologie. Otrzymaliśmy główną nagrodę w kategorii miast od trzydziestu do stu tysięcy mieszkańców na wielkiej konferencji Smart City Forum w Rzeszowie. A ta nagroda to docenienie wielu działań, które realizujemy w tym obszarze, ale przede wszystkim stworzenie cyfrowego bliźniaka mola i mariny, czyli takiego obrazu, gdzie jest zaszyta dokumentacja, co pozwala nam sprawniej i lepiej zarządzać i dbać o stan techniczny sopockiego mola. Ale przypomnę, jednocześnie dziękując przede wszystkim pani wiceprezydentce Magdalenie Cieślik i całemu zespołowi Smart, że to nie pierwsza nagroda, bo otrzymywaliśmy już nagrodę za cyfrową mapę drzew. Zostaliśmy także nagrodzeni za wykorzystanie danych przestrzennych do weryfikacji deklaracji podatkowych, jeżeli chodzi o podatek od nieruchomości. A ja przypominam mieszkańcom, że w każdy poniedziałek można przyjść do urzędu w godzinach od szesnastej do siedemnastej w sali numer sto i dowiedzieć się, jakie są procedury, które można czy załatwić online bez wychodzenia z domu, czy jakie dane można przejrzeć, wykorzystując oczywiście swój komputer, swój telefon, które umożliwiają i ułatwiają projektowanie, proces inwestycyjny, proces budowlany, czy po prostu mają wiedzę na temat drzew czy innych nieruchomości na terenie miasta. Szanowni Państwo, ta informacja już była przez nas komunikowana, ale ja powtarzam, że pierwszego lipca rozpoczynamy kolejny odcinek Alei Niepodległości. Odbędzie się taki kompleksowy remont. Tym razem to będzie odcinek od ulicy trzeciego Maja do ulicy Andersa oraz przy ulicy Jana z Kolna. Te prace rozpoczną się pierwszego lipca, potrwają około osiemdziesiąt dni, a całość będzie podzielona na cztery etapy. Wykonawca, firma M T M, z którą mamy bardzo dobre doświadczenie. Ja przypomnę, że ostatni remont Alei Niepodległości udało się skończyć nawet przed terminem, także mam nadzieję, że i tym razem te uciążliwości, no bo każdy remont to są uciążliwości, będą ograniczone do minimum. Co ważne, bo tutaj wielu mieszkańców też pytało, nie zostanie ograniczona liczba miejsc parkingowych, postojowych przy Alei Niepodległości.
I na tą inwestycję udało nam się pozyskać środki z rezerwy subwencji ogólnej ministra finansów i musimy te prace remontowe wykonać do końca roku, a sezon, mimo że mamy wielu gości, to jednak ten ruch samochodowy jest zupełnie inaczej rozłożony. No nie ma dojazdów do szkoły przede wszystkim, nie ma także codziennych dojazdów do pracy, czyli nie ma tego szczytu porannego i szczytu popołudniowego, a całkowity koszt remontu to pięć przecinek sześć miliona złotych. Kupiliśmy dla naszej policji sonometr, czyli urządzenie, które pozwala, przenośne urządzenie, które pozwala w różnych miejscach kontrolować, badać głośność samochodów, motocykli, innych pojazdów poruszających się po drodze. Do tej pory w ramach akcji Cichy Sopot, który realizowała już policja na terenie naszego miasta, ten sonometr był wypożyczany z, od innych komend, natomiast uznaliśmy, że te kwestie związane z przekraczaniem hałasu przez samochody jest ważna dla mieszkańców, dlatego taki sonometr sopocka policja od miasta otrzymała i już użytkuje. Mogę Państwu powiedzieć, że tylko dzisiaj w godzinach przedpołudniowych w wyniku czterdziestu ponad kontroli zatrzymano aż dwanaście dowodów rejestracyjnych i wystawiono kilka mandatów, także to się sprawdza, będziemy to powtarzać w różnych miejscach i w różnych godzinach, także bardzo też dziękuję wszystkim mieszkańcom za sygnały, gdzie takie przekroczenia hałasu są najbardziej uciążliwe. Zapraszam też mieszkańców do dyskusji podczas sesji absolutoryjnej, która odbędzie się dwudziestego szóstego czerwca o godzinie dziesiątej. Będzie omawiany raport o stanie miasta, który Państwo dostali do skrzynek pocztowych. Jest on także dostępny na naszej stronie internetowej. Przypomnę, że zgodnie z obowiązującą ustawą głos, żeby zabrać podczas tej sesji w punkcie raport o stanie miasta, każdy mieszkaniec musi zebrać pięćdziesiąt podpisów. I te podpisy ze zgłoszeniem trzeba dostarczyć najpóźniej do dwudziestego piątego czerwca, czyli dnia poprzedzającego sesję, do Biura Rady tutaj w Urzędzie Miasta w Sopocie. Szanowni Państwo, czasami zaskakują nas nietypowe sytuacje w naszych instytucjach i w naszych obiektach, bo w Art Inkubatorze w domu przy ulicy Goyki trzy został w ścianie znaleziony fortepian. Ukryty był w nietypowy sposób, wyprodukowany jest najprawdopodobniej gdzieś około tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku.
Można go obejrzeć, nie można na nim grać, bo jednak jego stan nie pozwala na użytkowanie, ale został odrestaurowany przez zespół konserwatorski, został poddany renowacji i stoi teraz w Art Inkubatorze. Ja młodzież i dorosłych zapraszam serdecznie w imieniu Teatru Generacja na warsztaty teatralne, pięciodniowe warsztaty teatralne w Dworku Sierakowskich. Te zajęcia będą od dwudziestego ósmego lipca do drugiego sierpnia. A mówię o tym teraz, bo można się już zgłaszać. Wszystkie informacje na naszej stronie internetowej. Zachęcam także do wysłuchania koncertów organowych. Wraca cykl Sopockich Wieczorów Organowych w Kościele Świętego Jerzego. Wstęp jest wolny. Każdy koncert rozpoczynamy o godzinie szesnastej trzydzieści, a najbliższe koncerty dwudziestego drugiego i dwudziestego dziewiątego czerwca. A w najbliższy weekend, dwudziestego pierwszego czerwca, powraca Piano w naturze, czyli w pięknym otoczeniu zieleni na Łysej Górze stanie fortepian i oczywiście będą na nim grać artyści, zarówno ci młodzi, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z muzyką, jak i uznani już tacy jak Mikołaj Sikała, Anna Jopek czy Michał Ciesielski. Także bardzo serdecznie Państwa zapraszam. dwudziestego piątego czerwca od piętnastej do dwudziestej można siedzieć na trawie i słuchać pięknej muzyki, której czasem przeszkadzają tylko śpiewające głośno ptaki. Zapraszam także tego samego dnia w sobotę na Sopockie Błonia, gdzie od dwunastej do osiemnastej letni piknik integracyjny Sopocianie zawsze w formie, czyli dużo aktywności, dużo zabawy dla całych rodzin, dla seniorów. Serdecznie, serdecznie Państwa zapraszam. Chciałam także pogratulować naszym żeglarzom, ponieważ niemal codziennie dostajemy informacje o jakimś spektakularnym sukcesie. Kuba Surowiec z U K S Navigo został mistrzem Europy w A-klasie. Kamil Manowiecki zdobył medal, stanął tym razem na drugim miejscu podium Pucharu Świata w klasie Wing Foil Racing, a Max Wójcik ze Skarżetu po raz dziesiąty został mistrzem świata w raceboardzie, czyli w klasie windsurfingowej. Wszystkim bardzo serdecznie gratuluję I przypominam, że mieszkańcy Sopotu mogą skorzystać, ci, którzy posiadają uprawnienia żeglarskie, z sopockich marinerów, niewielkich łódek, które są zacumowane przy sopockim molo. Wystarczy zgłosić się do sopockiego Mosiru. Szanowni Państwo, życzę dobrego czasu. Jutro dzień wolny, w Sopocie święto, jak wszędzie oczywiście, Bożego Ciała. Ulicami miasta przejdą cztery procesje, więc proszę zwracać uwagę także na objazdy, na jakieś utrudnienia w ruchu i życzę Państwu bardzo dobrego czasu.